Siemanko, tak jak mówiłem, witam was w kolejnym otwieraniu. Tworzymy sobie 5 paczek, no i myślę, że tak może codziennie będziemy otwierać po te 5 paczek, może 3 razy w tygodniu, po 50 tysięcy wydam, zobaczymy. Otwierałem na live dość sporo, nowy tryb, nowa FIFA, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ogólnie myślę, że w tygodniu też będę wam pokazywał mecze jakieś tam pojedyncze, jak gram tym składem. Ale bardziej skupię się na otwieraniu paczek, bo chciałbym sobie skompletować wszystkich. Mam do wydania dzisiaj 25 tysięcy około, ale na razie zobaczcie, jaki mam skład, bo pewnie nie wszyscy to widzieli. To jest mój skład podstawowy. Sirigu, Alba, Pepe, Boateng, mamy Srne, Navasa, Götze, Modricia, El Shaarawy, Balotelli i Wayne Rooney w ataku. Tak to wygląda, jeśli chodzi o skład podstawowy. Ławka to Silva, Silva, <laughs> Piqué, Alonso, Di Maria, Klose, Sneijder, Dzeko, Mascherano, Barzagli, Negredo i Valencia. Jeśli dam wymianę zawodników, to zobaczycie, jak to wszystko wygląda w klubie. Powoli będę przewijał. Jeśli zobaczycie kogoś ciekawego, no to możecie sobie zatrzymać. Eto, który ma 80 tempa, nie wiem jakim cudem. Ogólnie w klubie mam około chyba 400 kart już. Montolivo, Palacio, Benat, Paulinho. Zobaczmy, mam chyba jeszcze Emenike nawet, zobaczmy. Jaka to była reprezentacja? To była chyba Nigeria. Tak jest, Emenike. Takie ma statystyki Emenike, jeśli chodzi o to wszystko. Ogólnie w klubie mam kart około 400 już, to udało mi się nazbierać od wczoraj. No i będę wam właśnie wrzucał takie te otwierania, bo będę chciał sobie nazbierać jak najwięcej tych zawodników, tak jak mówiłem. Na razie przejrzymy sobie to wszystko, co tu jeszcze jest ciekawego. No nikt mi jeszcze nie wypadł taki jak Ronaldo czy Messi. Szkoda, o Fabio Coentrao na przykład z Portugalii jest. Ogólnie mam 40 stron, więc naprawdę dość sporo tego wszystkiego. No ale w pierwszym odcinku postaram wam się pokazać. Mam Varana, Pato. Jakiego ciekawego jeszcze tutaj widzimy? Matip. Matip też jest ok. Nie wiem, czy jest sens, żebym wam pokazywał te wszystkie karty. Może tym się skupię na początku, kiedy tą kolekcję już będę kończył. Ogólnie tutaj są już dość mniej znaczący zawodnicy, którymi tak nie gram, jak Giovinco czy Maxwell, zawodnik Bakka, zawodnicy, których znacie, ale i tak nie używam ich totalnie. Także nie będę was zanudzał, przejdźmy do otwierania paczek. To jest głupie w tym trybie, że nie można zrobić sobie dwóch składów. To jest takie porąbane. Chciałbym sobie zrobić drugi skład na przykład z Ameryki, no ale niestety się nie da. Także 5 paczek przed nami. Zobaczymy, co napiszecie w komentarzach, co sądzicie o tej serii, ile paczek mam otwierać codziennie, czy co drugi dzień. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Weidenfeller. No bramkarz spoko. Azpilicueta, Koke też się przyda.
No spoko. Do tego mam jeszcze tą darmową paczkę. No i znowu Eto. Także piszcie, co tam u was, kogo trafiliście ciekawego. Możecie wstawiać też screeny na moim fanpage'u. Tam możecie wstawiać zdjęcia, tylko nie prosiłbym o nie wstawianie linków, tylko po prostu wrzucajcie zdjęcia. Ja to nagrywam bezpośrednio po live'ie, więc zobaczymy. Druga paczka przed nami. I Guzan. O nie. Nic ciekawego. Dobra, otwieramy dalej. Nie wiem, czy to byłoby ciekawe, jeśli codziennie bym otwierał po takie 5 paczek, także możecie napisać, co o tym sądzicie. Paczka numer 3. Krótkie odcinki, ale takie spoko. Moglibyśmy na przykład 5 razy w tygodniu otwierać paczki, a przez weekend grać mecze. Tak też by było ok. To tym razem Mawuba Mbia Bento jeszcze jako trener. No na razie bez szału. 15 tysięcy ma mi zostać? Chyba 15, o ile się nie mylę. Czy 20? Dobra, mniejsza z tym, miałem 45. 20 mi zostać, ok. Także przedostatnia paczka przed nami. Zobaczymy, kogo ciekawego trafię. Bum. Spahić. Ojej, jakiś Koreaniec jeszcze. Niedobrze. Nie wiem, czy mi się uda zebrać wszystkich. Jest około 700 chyba kart. Kurde, jak mnie nos swędzi. Fuck. 700 kart jest chyba, nie? Dokładnie. 32 reprezentacje po 24 to 700 chyba 30 coś. Mniej więcej. Dobra, ostatnia karta, ostatnia paczka. Zobaczmy, kto tu będzie i... Forlan, Diego Forlan. Jeszcze De Guzman. Tutaj wyskakuje ta pierwsza karta, a nie najlepsza, więc nie sugerujcie się, jak ktoś wypadnie słaby. I znowu Koke wypadł. Spoko. <laughs> Także tak to wygląda pierwszy odcinek, taki wprowadzający. Piszcie, co sądzicie o tym trybie, jak dla mnie jest spoko, ma kilka błędów, no ale to następnym razem może coś więcej na ten temat. Trzymajcie się, na razie i piona.